Moi drodzy, chciałabym Was zaprosić serdecznie na spotkanie z panem Stanisławem Szurą, wieliczaninem z pochodzenia, urodzonym w 1920 roku, rocznik papieski. Pan miał 19 lat wtedy, kiedy wybuchła II wojna światowa. Więzień, były więzień obozów niemieckich i sowieckich. Żywa, chodząca legenda, kawał historii. Pan dzisiaj przygotował dla Was taką prelekcję dotyczącą dywersji antykomunistycznej i okresu powojennego. Tak, zapraszam serdecznie. Posłuchamy.
<clears throat> Przepraszam was, że będę mówił siedząc, ale w moim wieku to jest dozwolone. Otóż jak wkroczyli Ruscy do Polski, przyszło tak zwane wyzwolenie, to to tak zwane wyzwolenie oznaczało tylko zmianę okupacji. A zwłaszcza dla tych ludzi, którzy walczyli z Niemcami autentycznie. Na każdym słupie były rozlepiane takie afisze AK i NSZ zaplute karły reakcji. Kto się przyznał, że był w AK, no to mógł jechać od razu na Białe Niedźwiedzie, a taka podróż specjalnie do przyjemności nie należała. No więc trzeba było się bronić. Oczywiście konspiracja trwała dalej, zwłaszcza że ta armia, która wyzwalała, robiła niesamowite cudy, kradła, rabowała, cuda wianki. No więc wszyscy mieli jej dość po uszy. No ale oni stosowali oczywiście represje. W porównaniu z okupacją niemiecką to było o tyle gorsze, że Niemiec był okupantem. Wiadomo było, jak ma mundur niemiecki, to jest wróg. A jak idzie po cywilnemu, no to może być Polak. Polak znaczy swój. Wyjątek, żeby zdradził. A teraz, no niestety, oni wprowadzali rewolucję. Najgorsze szumowiny wyciągali, wcielali do milicji, do UB, no i tymi typami się potem posługiwano. Oczywiście w każdym takim urzędzie był doradca, który był jakiś oficer sowiecki. No ale ci tacy najniżsi od łamania kości, jak się to mówiło, to byli niestety Polacy. No i to były zwykle najgorsze typy, które gdzieś tam werbowano. Był taki profesor, który pisał książkę, z tą książką go złapali, został wyrok, nie wiem jaki już, a napisał książkę pod tytułem W jaki sposób wymarsz złodziei do MO i UB zmniejszył przestępczość na wsiach. Nie ma kto kraść, bo wszyscy poszli do aparatu bezpieczeństwa. No więc oczywiście przeciw temu stawiało się opór, a opór wyglądał różnie. Poczynając od takich, powiedziałbym, dość niewinnych form, skończywszy na formach takich no już bardzo bojowych. Niektóre oddziały partyzanckie działały dalej. Teraz to było ciężko, bo w terenie ciężko się było powracać. No, z różnych przyczyn było ciężko. Inni walczyli w dywersji, a to już było łatwo. Dywersja Mieszka w domu. Broń dostaje albo nie dostaje, działa tylko wtedy, kiedy ma działać. No a winni działali w taki propagandowy sposób. Masę na przykład młodzieży szkolnej w takim wieku jak wy w tej chwili tworzyło sobie jakieś organizacje pod tajemniczymi nieraz nazwami, które miały coś tam robić. Najczęściej się to kończyło na tym, że jakieś ulotki wydrukowali, puścili, coś tam im powiedzieli. Ale i to było karane. Był paragraf oficjalny, prawny, za szeptaną propagandę, przewidujący do kary śmierci. A więc za dobry kawał mogłaś dostać od ręki 10 lat. A w więzieniach przyjemnie nie było. No więc jak mówię, były różne formy walki. W Krakowie taką najgłośniejszym wyczynem robiła go dywersja od ognia. Wiadomo, ogień był wtedy królem Podhala. Tam się w ogóle ubowcy bali zapuszczać. No i jego grupa dywersyjna, dowodził niejaki Siekiera, prawdziwe nazwisko Jan Janusz, rozbiła więzienie Świętego Michała. Świętego Michała dzisiaj jako więzienie nie istnieje. Tam jest w tej chwili Muzeum Archeologiczne. Jak ktoś zna Kraków, to nie gdzieś tam przy ulicy Senackiej, Poselskiej. No i wtedy było więzienie kryminalne. Zresztą przed wojną tylko to więzienie było znane. Więzienie na Montelupich przed wojną było więzieniem wojskowym. Tam o tym nikt nie słyszał. Wszyscy jak siedział, to siedział u Michała, się mówi. No i teraz też u tego Michała, Montelupich jakiś czas była nieczynna po przewokacji, potem ją tam dopiero zaczęto jako więzienie urządzać i wszyscy więźniowie siedzieli właśnie u Michała. Rozkaz był Michała rozbić i rozpuścić przede wszystkim 40 więźniów, o których ogień wiedział, których miano rozbić imiennie. A odbyło się to w wspaniały sposób, bez jednego wystrzału i alarmu. Wśród więźniów siedział niejaki Ikar, miał pseudo, prawdziwe nazwisko Pronobis. Był z zawodu kiedyś podchorążym lotnictwa, no i stąd ten pseudonim Ikar. Ikar już miał jedną ucieczkę za sobą, jeszcze z niemieckich czasów, więc wiedział, jak to wszystko można organizować. Obsługa była wtedy jeszcze częściowo przedwojenna, więc mieszana, w dużej mierze polska, znaczy całkowicie polska. Otóż Ikarowi udało się dogadać z jedną strażniczką. Tam był oddział i żeński, i męski, więc były i kobiety strażniczki. I strażniczka przychodząc, tu muszę jeden szczegół dodać. O ile w niemieckich więzieniach strażnik chodził zawsze z pistoletem na pasie i miał zawsze klucze od cel, w dzień i w nocy mógł otwierać, o to komuniści byli bardziej przezorni. Z bronią do więzienia nikt nie miał prawa wejść, żeby więzienie zdobył broń. Broń tylko miała straż na zwyżkach. W nocy żaden strażnik nie miał kluczy od celi. Gdyby się coś działo, to alarmował i wtedy wchodziła cała grupa z bronią i dopiero otwierali cele. Także ciężej było się urwać z tych, jak za niemieckich czasów. No i co? Strażniczka w koszu, gdzie oficjalnie przynosiła jakieś owoce, przemyciła dwa pistolety. Parabelki, dziewiątki, dobre pistolety.
I teraz wybrali niedzielę w czerwcu w 1946 roku. W niedzielę straż była zmniejszona do minimum, no ale było jedno bardzo groźne niebezpieczeństwo. Na terenie więzienia, znaczy przylegającym w takim skrzydle, było mieszkanie prywatne, w którym mieszkał naczelnik więzienia. <clears throat> Naczelnik miał taki aparacik w domu, że gdyby nacisnął, to syrena wyje na placu Inwalidów czy po UB, od razu alarm, no i jak to się mówi, wszystko przepadnie. Więc trzeba było to zniszczyć. I teraz strażniczka przyszła. Ikan był wtedy porządkowy. No więc coś tam niby sprzątał na korytarzu, strażniczka mu podała pistolet, drugi pistolet koledze, strażnik jeden też się włączył do tego, bo też był w konspiracji, też przemycił broń ze sobą. Rozbroili tych dwóch czy trzech, którzy byli niewtajemniczeni, związali ich. No i teraz trzeba z naczelnikiem załatwić. Do naczelnika zawsze mógł przyjść jeden więzień coś tam posprzątać. Więc ten strażnik, który był w konspiracji, prowadzi więźnia posprzątać. A jak weszli, więzień też wyjął pistolet, rączki do góry, pod ściankę i od razu rozbili ten aparat. No teraz już naczelnik był unieszkodliwiony. I teraz z listy wyczytali nazwiska tych, których mieli wziąć, otwarli cele, zamkli potem z powrotem, żeby nie robić zamieszania. Więźniowie wyszli, podjechał samochód ciężarowy pod więzienie, załadowano więźniów i ruszono. A na eskorcie samolotu był taki jeden, <clears throat> już nie żyje dzisiaj, miał pseudo Lampart. <clears throat> Ubrany w taki półwojskowy strój, jak jest ta szoferka w samochodzie, on tak stał za tą szoferką i miał oparty karabin maszynowy sowiecki. Patefony my to nazywali, bo to taki okrągły był magazyn. No i jechał jako ubezpieczenie. Samochód ruszył. Jak samochód ruszył, to wszyscy inni zniknęli, a ostatni strażnik otworzył celę, kto chce, niech ucieka. No więźniowie się rzucili kurmem do ucieczki i nagle ktoś zrobił alarm, że Ruscy są w pobliżu. Alarm był lewy, po prostu przechodziło przez przypadek jakichś dwóch sowieckich oficerów czy żołnierzy. Ktoś se to gdzieś skojarzył. W rezultacie część tylko więźniów uciekła, reszta wróciła z powrotem, bojąc się, że są Sowieci, no i ci już nie uciekli. Ale ci wywiezieni oczywiście wyjechali. I teraz wiedzieli, że pogoń pojedzie w kierunku Podhala. Chłopaki od ognia. Więc żeby zmylić pościg, skręcili w kierunku na Śląsk, potem mieli okrążną drogą jechać. I przyjeżdżali przez plac Inwalidów, gdzie był siedziba UB. Akurat z drugiej strony jechał oddział KBW wracający z jakiejś akcji. No i tak najechali na siebie. Jak mi Bolek był ten kolega, który ubezpieczał, mówi, patrzę, na pierwszym samochodzie stoi oficer i ma coś podobnego jak ja. Na wszelki wypadek skierowałem na niego lufę. Ale oficer albo był mądry, albo głupi. Otworzył, okręcił głowę w drugą stronę i minęliśmy się bez wystrzału.
Sprawa się udała. Strażnicy na wieżach do końca nie wiedzieli, że coś się dzieje. Zostali zaalarmowani dopiero jak się okazało, że z więzienia wywieziono więźniów. Piękna robota bez jednego wystrzału. No, myśmy dzień potem mieli swoją akcję, w której bohaterem był człowiek, on jeszcze żyje w tej chwili, ale jest już kompletnie schorowany, już z domu nie wychodzi, ale dokonał wyczynu bohaterskiego. Wiedzieliśmy, <clears throat> że będzie dwóch kasjerów, będzie niosło większą ilość pieniędzy. Oni wychodzili z domu, gdzie wtedy mieściło się jakiś urząd, coś, potem tam była partia, to tak jak coś na Kraków przy ulicy Świętego Tomasza, zaraz tam przy plantach. Ich znał tylko jeden z naszych, więc on siedział na takiej pryzmie kamieni, oficjalnie czytał gazetę i czekał, kiedy wyjdą. Miało ich być dwóch i miał być konwojent z nimi. Ja z kolei miałem funkcję dalszą, <clears throat> oglądałem wystawę tam jakiejś księgarni i tylko patrzyłem jednym okiem, czy on gazetę zwinie. A kawałek dalej stał samochód, wspaniały samochód, bo sanitarny. A kierowca był wspaniałym kierowcą. Miał pseudocygan, o, on jeździł jak szatan tym samochodem. No i on miał podniesioną maskę i coś niby tam w motorze grzebał. No i teraz czekamy. Moja rola miała być rozbroić tego konwojenta z tyłu. Więc chłopak zwija gazetę, w porządku, ja zdejmuję czapkę, przeczesuję sobie włosy, patrzę sygnał i czekam. Mija mnie trzech ludzi, wiem, że z tyłu idzie konwojent. Idę za nimi, w pewnej chwili z przodu podchodzi kolega, rączki do góry, a konwojent chwyta za kieszeń. No nie wyjął, bo ja go chwyciłem za rękę wcześniej. Wykręciliśmy się dookoła, ja go trzymam z całej siły za rękę, on trzyma pistolet, tylko nie jest w stanie go użyć i w tym <laughs> momencie jeden z kolegów, który miał bardzo uroczą gębę, jakśmy się śmiali, konie na jego widok dęba stawały, podchodzi i pyta się, chcesz ty żyć? <laughs> Konwojent w tym momencie wyrwał mi się, ale bez pistoletu. Do bramy! Wrzuciliśmy ich do bramy, a miał konwojent szczęście, że pistoletu nie obejrzałem wtedy, dopiero w domu. Bo by dostał tak pysk, żeby zębami plunął. Pistolet był pordzewiały, cóż to za